Czyli w praktyce to wyglądało w ten sposób, że prosiłem czata, żeby on mi przygotował treści w takiej formie, tak? Czyli mamy tytuł, intro, slajd pierwszy, drugi, trzeci i tak dalej, podsumowanie. Ja potem z taką CSV-ką szedłem sobie tutaj do Canvy, dodawałem prześlij dane, przesyłałem te dane, tak? Czyli wybierałem sobie z dysku CSV, którą chcę zaimplementować. Powiedzmy, że tam. Kiedy już wrzuciłem te treści, to po prostu wystarczyło, że miałem gotowy szablon na mojej karuzeli i tylko podmieniałem te elementy na karuzeli, które mają być zaciągane, nie? Czy na przykład tutaj jak mam tytuł, to po prostu widzicie, ja łączyłem to przy pomocy, nie wiem, czy teraz to będzie, chyba nie. Generalnie jeżeli bym zrobił właśnie taki projekt i wgrałbym jakieś dane, to tutaj bym dostał informację, że mogę połączyć te dane, tak? I wtedy Canva będzie wiedziała, że tutaj w tytule powinienem użyć, ona powinna użyć tytułu, tutaj w tym intro powinno użyć intro, potem kolejny slajd to jest slajd pierwszy rozwinięcie, slajd pierwszy nagłówek i tak dalej, tak? Więc w ten sposób byłem w stanie zrobić karuzelę na cały tydzień, 10 minut być może, nie? Czyli oczywiście jest to też bardzo szybka, bardzo szybka możliwość, no i jeżeli wy, to też jest coś, co na pewno warto by było sobie wykorzystać, także jeżeli wy również chcielibyście coś takiego zacząć robić, to nie wiem, mogę nagrać taki film, jak to robić dokładnie, bo nie chcę, żeby ten film też był za długi. No i jako że też nie chciałem tego publikować własnoręcznie wszędzie, to korzystałem z Buffera. Nie wiem, czy Buffer jest najlepszy, ja po prostu jakoś po prostu go kojarzyłem, dlatego z niego skorzystałem. No i tutaj widzicie, po prostu wybrałem sobie kanały, które chciałem, czyli LinkedIn i Facebook. Okazało się, że nie mogę publikować na YouTubie wpisów, tylko mogę tutaj shortsy publikować, więc póki co to olałem. No ale tutaj wystarczyło, że po prostu czat mi tworzył jakąś tam treść, ja po prostu w bardzo łatwy sposób mogłem to wrzucić do Buffera, Buffer to publikował za mnie, więc na przykład mogłem sobie zaplanować treści na 2 tygodnie do przodu, więc wystarczyło, że siadałem jeden dzień, poświęcałem na to, nie wiem, godzinę, półtorej godziny i miałem gotowe treści na następne 2 tygodnie, powiedzmy, nie? Czyli takie półtorej godziny roboty na budowanie swojego brandu, jako taki eksperyment, żeby zobaczyć, czy on rzeczywiście daje radę.